Już wyszliśmy na boisko, ustawiliśmy się i powiedzieliśmy sobie słowa, żeby rozpocząć ten mecz tak jak te mecze, do których przyzwyczailiśmy kibiców tutaj, że w pierwszych piętnastu do dwudziestu minutach ustawialiśmy sobie mecz. No i ten mecz rzeczywiście tak się dla nas złożył. Trzecia minuta, wspaniała bramka Kapiego z lewej nogi, a to, co zrobił Eryk Jędrysek na dwa zero, to Stadiony Świata. Miejmy nadzieję, że tą kadrą, tą bramką przybliży się do kadry Słowacji, bo o niej marzy. No ja tylko dobiłem tak naprawdę do pustej bramki, więc moja bramka zdecydowanie była z tych wszystkich najbrzydsza i, i nie ma się co nią co chwalić, ale rzeczywiście trzy zero, kontrola tego spotkania. Nie chcę tutaj narzekać na murawę, bo wszyscy widzą, jaka ona jest, a my gramy swoje, staramy się robić to, co trener nam zakłada i, i to, co sobie zakładamy wszyscy razem przed meczem, bo, bo trener za nas nie zagra na boisku, więc to tym bardziej cieszy.
I to, co już wspomniałeś, że przyzwyczajasz, przy, przyzwyczajacie kibiców do zwycięstw i przyzwyczajasz ty i Erik do strzelania bramek, do punktowania dla Cracovii. Ta forma z jesieni podtrzymana?
No tak, takie były założenia, żeby przede wszystkim ten okres miesięcznego okresu przygotowawczego e, podtrzymać i nie stracić tak naprawdę na tej wartości strzeleckiej, ani, ani, ani oczywiście kondycyjnej. E, w tym meczu pokazaliśmy, że wszystko jest na bardzo dobrym poziomie. Oczywiście, jeżeli się wygrywa trzy do zera pierwszy mecz, inaugurację i strzela się trzy bramki do przerwy, no to wszyscy powiedzą, że Cracovia tak naprawdę się nie zmieniła i gra swoje. No, miejmy nadzieję, że już w kolejnym meczu w Niecieczy powtórzymy to. No z tego, co rozmawiamy w szatni, podział na grupy jak najbardziej tak, ale podział punktowy wydaje mi się, że jest tutaj zbędny.
Uzasadnisz, dlatego że?
Ponieważ no, jesteśmy akurat w tej sytuacji, gdzie jesteśmy na trzecim miejscu i jakby te punkty pewnie dla nas są jakąś kradzieżą, że tak nazwę w cudzysłowie, a oczywiście ten, który nas goni i ci, którzy gdzieś tam walczą o utrzymanie, no to dla nich to jest jakiś handicap, bo zbliżają się praktycznie o połowę punktów do przodu, ale ci, którzy tak naprawdę są na pierwszych lokatach, to, to dla nich to jest nieprzyjemna sytuacja.